Witamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest nie kto inny. I proszę nie myśleć, że to sobowtór, to sam pan Bogusław Morka.
Witam serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. <clears throat> Pan Bogusław jest w drodze na recital. Życzymy mu błogosławieństwa Bożego, żeby wszystko poszło to, co sobie zamierza.
Bóg zapłać.
Natomiast spotkaliśmy się w tym wyjątkowym dniu dzisiaj, raz, że Trójcy Świętej jest Święta Niedziela, ale mamy dwudziesty szósty dzień maja, a jeśli dwudziesty szósty dzień maja, to Dzień naszych mam, Dzień Matki.
Matki. Tak jest.
Przy tej okazji serdecznie wszystkim mamom życzymy, co tylko sobie zamarzą, ale przede wszystkim to satysfakcji z dzieci, bo to one je wychowywały.
Tak jest.
I vice versa, żeby dzieci, żeby czuły wdzięczność przede wszystkim za poniesiony trud naszym mamom. A skoro Dzień Matki, to przecież tą najważniejszą mamą wszystkich mam to jest Matka Boża, Królowa Polski. Ja pozwolę sobie, przygotowałem wcześniej, bo przecież taki urywek koncertu, bo przecież pan Bogusław razem z bratem Ryszardem przy wspaniałym akompaniamencie dwa lata temu, jedenastego września, no, wykonali recital, koncert, to, to było coś wspaniałego, pieśni i religijnej, i patriotycznej, niosąc nam w tym okresie operacji COVID dziewiętnaście no, wielką radość.
Tak.
Ale żeby nie przedłużać, ja tylko dla przypomnienia, że moje słowa nie są gołosłowne, tak było dwa lata temu.
O. To ja?
<laughs> Także gratulujemy. Jeśli ktoś chce to przeżyć jeszcze raz, to zapraszam na Jedlicze kropka org, tam poszuka sobie. A koncert był zatytułowany Wszystko postawiłem na Maryję.
Tak. Wszystko postawiłem na Maryję. To był oczywiście ksiądz profesor Gus, którego serdecznie pozdrawiam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję panu oczywiście, panie Jerzy, za zaproszenie wtedy na ten koncert. Dla mnie wielkie przeżycie, bo jednak śpiewanie w przybytku Boga, w przybytku Bożym jest wielkim przeżyciem zawsze dla ludzi, którzy oczywiście mają Boga w sercu i są ludźmi wierzącymi.
Natomiast Dzień Matki, dwudziestego szóstego maja, rzeczywiście nasze matki bez tej matki, która jest w zasadzie do końca naszych dni naszą cudowną karmicielką, wspomożycielką, opiekunką, która nawet jeśli to dziecko nie jest takie, jakby się chciało, to jednak kocha to dziecko. A nasza niebieska matka, nasza niebieska matka jest matką wszystkich. Jezus Chrystus, będąc na krzyżu, dał nam swoją matkę, żeby się opiekowała nami i tylko i wyłącznie. Jeśli są ciężkie chwile, zwracajmy się do naszej najcudowniejszej Matki, Królowej Polski, która nigdy nie odmówi nam swojej pomocy, a najwspanialszą modlitwą do naszej Matki jest różaniec. Różaniec święty. I musimy to, no ten różaniec powinniśmy, ja na przykład bardzo lubię odmawiać różaniec i powinniśmy codziennie odmawiać ze szczerym sercem, ze szczerym oddaniem, błagając Matkę o miłosierdzie i o pomoc dla każdego z nas na każdy dzień.
I to przecież nasza królowa Polski w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w Gietrzwałdzie pojawiła się i namawiała nas do codziennej modlitwy różańcowej.
W Gietrzwałdzie. Różańcowej, tak jest.
Oczywiście wiele innych też poleceń dla Polaków. Dość powiedzieć, że od tamtego czasu Polska za jakiś czas odzyskała przecież niepodległość.
Niepodległość, tak.
I to również na dzisiejszy czas no, musimy uzyskać tą modlitwą.
No, musimy iść do tego światła, bo inaczej, inaczej będzie ciężko, bo czasy są naprawdę niewesołe. Atak na Kościół, atak na Jezusa Chrystusa, którego nie chcą przyjąć za króla Polski. Nie wiem dlaczego. Przykro mi. Zwracam się tutaj do hierarchów. Proszę, żeby hierarchowie poparli to, żeby Jezus Chrystus był naszym królem. Królem Polski, królem, królem naszych serc, naszych rodzin, naszych świątyń. I oczywiście mamy przecież królową Polski, Najświętszą Marię Pannę, więc będą królowali, królowali razem i, i, i to będzie dla nas największe przeżycie. No, Polska się ostanie. Po prostu.
No jako wtręt tylko może powiem, że no nie tak daleko, bo tydzień temu było takie poświęcenie bardzo uroczyste przez księdza profesora Tadeusza Guza w Ostrem Twardorzeczce właśnie odwojowanego w dzisiejszych czasach tego, tej kilku piędzi ziemi. To tam u górali na Żywiecczyźnie stoi już właśnie taka, tylko w srebrnej suknie, sukni.
To pięknie. Piękne. Gratuluję i dziękuję. To przepiękna Najświętsza Maria Panna, przepiękna królowa
I od tej królowej biegnie na takich potężnych kamieniach dwadzieścia tajemnic różańcowych, Różańca Świętego, zwieńczone oczywiście kaplicą, w której rezyduje Chrystus Król Polski.
Polski. To, no to Przynajmniej to. To jest i to jak gdyby nas buduje, no bo bez Boga nie do proga, jak to mówią, jak mawiały nasze babcie i prababcie. I coś w tym jest. Proszę Państwa, wiara daje siłę, daje moc, nawet jeśli czasy są beznadziejne. A jednak wiara w Boga, wiara w Najświętszą Panienkę daje to, że jest nadzieja w sercu na poprawienie naszego bytu, naszego następnego dnia, następnych godzin i tak dalej, i tak dalej. No i bez wiary nie zrobimy nic. No po prostu nic. Ja na przykład nie wyobrażam sobie, znam ludzi niewierzących. Więc zapytałem jednego z nich, no dobrze, ale skoro uważasz, że nie ma nic, nie ma wiary w Boga, w Najświętszą Marię Pannę, no to jak ty żyjesz? Do czego dążysz? To znaczy, że pójdziesz, że tak powiem, do grobu, skończy się twoje życie i skończy się wszystko. A ja mam nadzieję, że zmartwychwstanę, bo Jezus oddał swoje życie. A on mówi, no to, to takie bajeczki są. Ja mówię, no to ja wierzę w bajeczki, a ty wierzysz w swoją, w swoją nicość. Także, szanowni Państwo, kochajmy Boga, kochajmy Najświętszą Panienkę, która jest no, naszą podporą. No i nie można bez Matki Bożej czegokolwiek uczynić. Starajmy się, zawsze jak nawet coś robimy, to Jezu, Ty się tym zajmij, tak jak mawiał święty ojciec Dolindo, prawda? Czy ojciec Pio, prawda? To, to, to dwóch wielkich świętych, którzy prowadzili nas do Najświętszej Panienki swoim życiem, swoim przykładem. Przepięknie potrafili rozmawiać ze sobą, bo przecież poznali się osobiście. Oni się jako kapłani kochali całym sercem, bo szli w tym samym kierunku. W tym samym kierunku. I powiem tak, żałuję na przykład, że nie żyłem w czasach Jezusa Chrystusa. <laughs> Zazdroszczę tym ludziom. Tak samo i żałuję, że nie żyłem w latach, kiedy żył święty ojciec Pio, święty ojciec Dolindo, że nie pojechałem do nich, nie ucałowałem dłoni, nie, nie porozmawiałem, bo, bo to są ludzie święci, którzy pokazują, że jest niebo. Ale jeżeli będziemy źle postępować, pójdziemy też w te niskie rejestry, płomienne rejestry. <laughs> Panie Jerzy, także musimy i chcemy kochać Najświętszą Marię Pannę.
Ja może pociągnę jeszcze fragmencik ten dalej, bo mówimy o ojcu Dolindo, o ojcu Pio, ale od dawna jest taka mała książeczka, oprócz Pisma Świętego oczywiście katechizmu,
Tak? Tak. Tak.
Tomasza a Kempis o naśladowaniu Chrystusa, która była cały czas, <clears throat> oprócz Pisma Świętego i katechizmu, ostoją dla wielkich ludzi tego świata, dla poetów, dla pisarzy, dla malarzy, no choćby Maria Konopnicka, choćby Mickiewicz, który się nie rozstawał, choćby Norwid, który cały czas polecał to, a i wśród duchownych, wśród ojców, to przecież <clears throat> Wenanty Katarzyniec.
Tak. Katarzyniec.
Wenanty Katarzyniec, który, którego relikwie niedaleko pod Przemyślem w Kalwarii Pacławskiej, jak został magistrem wśród Franciszkanów i dostał pod swoje skrzydła nowicjat, to właśnie jako podstawową książeczkę w prezencie dał swoim klerykom, swoim młodym ludziom.
A to piękne.
To jest na wyciągnięcie ręki ta książeczka. Można się zaopatrzyć i w każdy dzień studiować, a, a jest bardzo prosto napisane. O naśladowaniu Chrystusa.
To muszę, muszę naprawić swoją drogę, <laughs> bo jeszcze ta książeczka się nie pojawiła w moim życiu, nie czytałem, ale w takim układzie dziękuję bardzo za podpowiedź.
A, a jeśli już pan Bogusław chce taką książeczkę, to proszę zwrócić uwagę na przykłady, bo tych przykładów pojawiło się masę. Najbardziej wiarygodną przykładem, najbardziej wiarygodnym przykładem to jest księdza Wujka.
Czyli trzeba się do tego zabrać i trzeba poprawić swoją jakość życia. Natomiast <clears throat> ja mam taką, no, można powiedzieć, taki prezent dla mam, dla Najświętszej Maryi Panny. Chciałbym zaśpiewać. Nie wiem, czy pan, panie Jerzy, pozwoli mi na to, żeby zaśpiewać.
No, ja nawet usilnie namawiam. Jest to wspaniały prezent dla naszych mam.
A tak jest, z najlepszymi życzeniami i podziękowaniem Najświętszej Maryi Panny za to, że jesteście, bo to jest dla wszystkich mam najlepszy przykład naszej kochanej, cudownej mamy z nieba, którą nam dał sam Jezus Chrystus. A będzie to piękna pieśń Mario Śliczna Pani, napisana przez panią Eleni. I dla wszystkich mam a cappella wprawdzie, ale mam nadzieję, że e, zrobię dobry, dobrą robotę, jak to mówią, <clears throat> wokalną. <clears throat> Mario, śliczna Pani, Matko nieba i ludzi na ziemi, Ty świata królową, Tyś gwiazdą na niebie, Ty nas wiedziesz przed Jezusa wieczny tron. Maria, Ave Maria, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maryjo, śliczna Pani, świat dziś czuje na swych ustach gorzkie łzy. W sercu ból, smutek, żal, a w oczach wciąż strach. Usłysz Pani błaganie, pomóż nam. Maria, Ave Maria, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe. Maria, Ave Maria, u Boga nam wybłagaj zdroje łask, by świat lepszy był, by w miłości żył. O Maryjo, miej w opiece dzieci swe.
Brawo, brawo.
<laughs> Dziękuję pięknie.
Myślę, że jestem wyrazicielem wielkiej wdzięczności w imieniu matek, które wysłuchały, bo jest to no, wspaniały prezent.
Bardzo, bardzo się cieszę, bardzo dziękuję i dla mnie to jest wielka radość śpiewać w takim dniu dla naszych kochanych mam i dla naszej niebieskiej Pani, Królowej Polski i Królowej Świata.
Bóg zapłać za dobre słowo i życzymy błogosławieństwa Bożego na resztę dni.
Bóg zapłać również, Panie Jerzy, za tą piękną pracę, którą Pan wykonuje i te cudowności. Już Pan ma tam chyba miejsce, co nawet nie chyba, ale na ten, na ten najwyższy stopień już się Pan wspina. Także życzę tego, żeby Matka Boża na każdy dzień błogosławiła dla Pana, dla całej rodziny i dla wszystkich naszych e, telewizów i słuchaczy.
Wielki Bóg zapłać.
Bóg zapłać.